Cześć! Raczej mało kto lubi bądź lubił chodzić do szkoły. Długie, monotonne zajęcia, trudne sprawdziany i natłok wiedzy sprawia, że często planujemy sposoby ucieczki, jakby szkoła była najcięższym więzieniem na świecie. A jeśli o wiedzy mowa, czy zdajecie sobie sprawę, że w szkole czasem uczyliście się rzeczy, które obecnie są zwykłymi kłamstwami? W dzisiejszym odcinku dosadnie się o tym przekonacie. Miłego oglądania! Pluton. Ta ciekawa planeta została po raz pierwszy zauważona w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Dokonał tego dwudziestotrzyletni odkrywca imieniem Clyde Tombaugh, który czym prędzej poinformował o swoim znalezisku Obserwatorium Harvarda. Obiekt został nazwany Plutonem od rzymskiego boga świata podziemnego. Co ciekawe, nazwę zaproponowała jedenastoletnia dziewczynka. Przez siedemdziesiąt sześć lat, bo do roku dwa tysiące szóstego, Pluton uznawany był oficjalnie za dziewiątą planetę Układu Słonecznego. Jednak w roku dwa tysiące trzecim pewien astronom zlokalizował za Plutonem większy obiekt, który kolejno nazwał Eris. Odkrycie to sprawiło, że wybuchła zażarta dyskusja na temat tego, co faktycznie sprawia, że planeta jest planetą. Po zbadaniu zależności rozmiaru i lokalizacji uznano, że ani Pluton, ani Eris nie są planetami, tylko planetami karłowatymi. To pojęcie powstało właśnie przez ten ciekawy przypadek. Diament. Kiedy sam chodziłem do szkoły, uczono nas, że najtwardszą substancją na Ziemi jest diament. Obecnie jednak znane są aż dwie substancje twardsze od tego pożądanego surowca. Pierwszy z nich to W B T, odmiana azotku boru, która jest o osiemnaście procent wytrzymalsza od diamentu. Drugą substancją jest lonsdaleit, który jest wytrzymalszy aż o pięćdziesiąt osiem procent. Obydwie substancje są jednak bardzo rzadkie i występują w bardzo małych ilościach. Piramidy. Te interesujące budowle wywołują zachwyt i zaciekawienie praktycznie u każdego. Kiedyś w szkołach uczono, że piramidy budowane były przez izraelskich niewolników. Takie obrazki często można zobaczyć również w filmach. Jak się okazuje, ostatnie odkrycia dowodzą, że piramidy były budowane przez samych Egipcjan. Pracownicy byli rekrutowani z biednych rodzin, lecz traktowano ich z szacunkiem. Budowniczowie piramid dodatkowo dostawali możliwość pochówku w pobliskich kryptach. Poza tym w czasach, gdy budowane były piramidy, Izraelitów nie było w tamtych rejonach. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy znasz inne przykłady rzeczy, których uczono w szkołach, a które obecnie nie są prawdziwe. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodobał i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie ciekawych materiałów. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!